Pa, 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 Paulina do Sejmu, dziewczyna do boju.
Wojtek! Wyszliśmy!
Ze studia comiesięcznego dziennika wita Państwa Wojciech Przybylski. Godzina dziewiętnasta. Czas na wiadomości. dziewiętnastego października w naszej szkole odbyły się prawybory parlamentarne. W ramach projektu Młodzi Głosują swój głos mógł oddać każdy, nawet niepełnoletni licealista. Doszło do szokujących wydarzeń. Frekwencja wyniosła sto szesnaście procent, a każdy z głosujących dopisał na karcie nazwisko naszego miłościwie panującego przewodniczącego, Krzysztofa Jeansa. Nie odnotowano żadnych innych incydentów.
Zaraz będzie wychodził.
Dobra, przyjąłem. No pochwal się kolegom, na kogo głosowałeś. No powiedz, dalej. Na pewno każdy by chciał poznać prawdę.
Od dwunastego do szesnastego października w ramach projektu I S E C gościliśmy studentów z Brazylii i Ares... Azerżej... Azerbejdżanu? Nieoczekiwanie doszło do dramatycznych wydarzeń.
On zniknął.
dwudziestego trzeciego października w auli naszego liceum odbył się koncert pod tytułem Zły czas unieważni. Uczniowie wykonywali piosenki z repertuaru Andrzeja Zauchy. Organizatorką wydarzenia była pani Wiesława Leciejewska.
Czego nie kazałeś spać pani dyrektor?
No ja wiem, że zrobiłem źle, bo, bo to jest jednak pani dyrektor. Ale jakby nie spała, to bym nie budził.
Kto jest najlepszym konferansjerem w tej szkole i dlaczego to nie jesteś ty?
Wyłącz to. Wyłącz to.
Wśród występujących artystów nie brakowało prawdziwych perełek.
W październikowej edycji rankingu klasowego uczniowie mieli za zadanie wytypować najlepszy cytat sienkiewiczowskiego nauczyciela.
Ciało zanurzone w wodzie traci na smrodzie. Prawo Archimedesa. Małżeństwo króla polskiego Henryka Walezego i Anny Jagiellonki. Ponieważ byli w dosyć sporej różnicy wieku, można nazwać antykwariatem. Ona to był antyk, a on to był wariat, gdyby się z nią ożenił.
Zwycięska klasa, jak zwykle, wygrała jednodniowe zwolnienie z odpowiedzi. Jak powszechnie wiadomo, papier w sienkiewiczowskich toaletach pod żadnym pozorem nie służy do wycierania rąk. Okazuje się jednak, że przeznaczenie pisuarów dla niektórych licealistów również jest zagadką. Krzysztofie, jak mnie słyszysz?
Tak, Wojtku, słyszę cię bardzo wyraźnie, drodzy widzowie. Całkiem niedawno w tej ubikacji doszło do przerażającego aktu bestialstwa. Jak wynika ze wstępnych ekspertyz śledczych, sfrustrowany uczeń, używając nieznanego przedmiotu, zapchał odpływ w tym właśnie pisuarze. Proszę bliżej, proszę bliżej, państwo zobaczą. Cały czas słychać pracujące pompy i amfibie poszukujące pozostałych ocalałych powodzian. Prosto z miejsca zdarzenia, kąpiący się w kałuży uczniowskiej bezczelności, Krzysztof Jęż.
W ubiegłym miesiącu z powodu trzaskających mrozów włodarze naszej szkoły na czele z panem Romanem zostali zmuszeni do włączenia ogrzewania. Teraz już tylko sprawdziany będą mroziły nam krew w żyłach. To już wszystkie informacje przygotowane na dziś. Ze studia żegna Wojciech Przybylski.
Pika pika. Pika pika. Pika pika. Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika.
P.
Na niemieckiej autostradzie, zwanej dalej autobanem, po prawej stronie na poboczu stanął sobie zepsuty Trabant. Podjechał do niego elegancki pan w limuzynie Mercedesa i mówi: może panu pomóc, może pana scholować. Facet mówi: oczywiście, tylko wie pan, ja mam starego Trabanta, pan ma takiego fantastycznego Mercedesa, proszę jechać wolno, bo gdyby za szybko, to mogę się rozsypać, będę trąbił lub świecił światłami. Okej, facet go wziął na hol, jedzie i w tym momencie wyprzedza ich babka, blondynka w czerwonym B M W kabriolecie. Facet wścieknięty, jak to zawsze właściciele B M W i Mercedesa toczą ze sobą wojnę, przyspieszył za nią, ona przyspiesza do stu dwudziestu, on sto dwadzieścia, ona sto pięćdziesiąt, on sto pięćdziesiąt, ona dwieście, on dwieście, ona dwieście trzydzieści, on dwieście trzydzieści i w takiej oto konstrukcji wpadają na niemiecki fotoradar obsługujący, obsługiwany przez dwóch funkcjonariuszy i jeden mówi do drugiego: ty, widziałeś to, co ja? Tak. Widziałeś to naprawdę? Tak. Babka w czerwonym B M W, za nią facet w eleganckim czarnym Mercedesie, a za nimi Trabant. I co? Wali światłami. Będzie ich wyprzedzał.